Elo, jestem Fifti, największy tępak na ziemi. Zapraszam na krótki film o mnie. Bekon, przestań już nagrywać. Jestem tępakiem od 6 lat. Wtedy pani od polskiego jebnęła mnie młotkiem. Muszę poprawiać traki, bo inaczej spadnie moje libido. Yo madafaka, kocham japońskie reggae. Chciałbym mieć dready, ale wystarczają mi kodły pod pachami. Czego ten gej znowu ode mnie chce? Nie damy mu drugi raz dopy. Ale jestem głodny, może coś to znajdzie. O stary, ile bananów. A nie, to nie ta przeszkoda. To jest filmik, dobrze, że Bekon ma stabilizator obrazu. O kurwa, boli mnie głowa, przecież nic tam nie mam, ja pierdolę. Oto Adam, przy nim zawsze mi staje. To jest już koniec, zapinaj rozporek. Już więcej nie pokażę, jaki jestem tępy.